Cześć kochani, z tej strony Margo o wszystkim i niczym. Dzisiaj jesteśmy w nawiedzonym domu w Myszkowie. Różne plotki, różne legendy, różne rzeczy chodzą, co tu się tutaj dzieje. Jesteśmy ciekawi, co nam się tym razem przydarzy. S B siedem już czeka. Także... Kochani, idziemy, idziemy, idziemy.
Te miejsce lubię w tym domu, wiesz?
Aha.
Bo w tym miejscu siedział taki fajny pająk.
Pająk.
A Łukasz ma arachnofobię, wiesz?
O. Coś jest. Już nie mają wejść za bardzo. Słoików. Słoików, butelek.
Może głowa.
Już wiem, czemu zazwyczaj z przyzwyczajenia chodzę schylona po schodach. Chyba właśnie dlatego.
Mają to zasłaniane.
A nie ma nic ciekawego.
Nie ma nic. W tym, w tym oknie bodajże było to zdjęcie zrobione co ci godowy.
Aha.
I Dawid się wystraszył, bo kurde tam coś, coś patrzy przez te okno. No tu już nie wiem. Nie wiem, czy jak chcecie zobaczyć, to się nie widzę.
Tu jeszcze są szczątki balkonu.
Mhm. Dziwne, że to jest tak. To by ten trop zrobić. Lepiej się z tego śmiać, no.
Aha, że nawiedzonej. O,
No, tu się wali dach już. To tak.
to jest dobre miejsce na sesję.
Mhm.
Jest takie dosyć klimatyczne. Sesja z S B siedem na strychu domu. Przychodzimy do Was z szacunkiem. Chcemy tylko porozmawiać. Nie chcemy, żebyście się czuli osaczeni, żebyście się gniewali, że zakłócamy wasz spokój. Dlatego, jeżeli możecie, to bardzo prosimy o odpowiedź na parę pytań. Jeżeli tutaj jesteście, to oprócz tego, że możecie porozmawiać z nami przez S B siedem, możecie też podejść do urządzenia, które trzymam w prawej ręce. Jeżeli podejdziecie, ono się zaświeci na czerwono i zacznie pikać. Czy jest ktoś tutaj ze mną? Tak, dziękuję. Czy jesteś tutaj obok nas?
Czy możesz z nami rozmawiać? Możesz podejść do urządzenia. Pokaż wtedy, że jesteś. No widzę, że tu jesteś, ale nie chcesz podejść. Czy nasza obecność jest tutaj niepożądana? Czy chcecie, abyśmy stąd odeszli? Czy ktoś zabrania wam ze mną rozmawiać? Czy możesz dać jakikolwiek znak, że tutaj jesteś? Czyli mam rozumieć, że nie chcecie z nami rozmawiać, tak? Dobrze, w takim razie dziękujemy wam bardzo. S B siedem część druga, pierwsze piętro. Jak słyszycie, S B siedem jest już włączone i jak na strychu było ciche, tak tutaj jest pełno głosów. N M F też coś tam, cyferki się zmieniają, ale na razie nie na tyle, żeby coś chciało podejść się zamanifestować. Możesz podejść do urządzenia. Jeżeli podejdziesz, to to zapika. Położę ci je tu, jeżeli chcesz, możesz podejść. Jeżeli podejdziesz do urządzenia, ono zapiszczy na czerwono. Możesz się zamanifestować lub odpowiadać także na pytanie przez N M F-a. E, witam. Ilu was dzisiaj ze mną jest? Czy możesz podać liczbę? Cztery?
Nie wiem, czy to słyszy, ale cały czas, co chwilę jest ten sam głos, który mówi mam cię. To wcześniej był. Dobrze, czy możecie się przedstawić? Mhm. Dziękuję. Czy ktoś jeszcze chce podać swoje imię? Czy coś się tutaj w tym domu stało? Czy ktoś tu zginął? Czy na pewno jesteśmy tutaj mile widziani? Jeżeli nie chcecie z nami rozmawiać, powiedzcie. Tak? Czy mamy stąd odejść? Kim jest byt, który cały czas mówi do mnie mam cię? Czy możesz się przedstawić? Tak? No to bardzo proszę. Podaj swoje imię. Oprócz mam cię nie ma nic więcej. Dobra. Dziękuję za odpowiedź. Czy potrzebujecie pomocy? To może modlitwy? Czy mam się za was pomodlić? Czy na pewno nie chcesz podejść do urządzenia? Czy mamy sobie stąd pójść? Czy chcecie nam cokolwiek przekazać?
Dobrze, w takim razie dziękujemy wam bardzo za rozmowę. Nie idźcie za nami, bądźcie tu, gdzie jesteście. Dziękujemy wam bardzo za odpowiedzi, które uzyskaliśmy i do widzenia. Jak widzicie, trzecia sesja z S B siedem. Niestety troszkę za późno zaczęliśmy nagrywać, ale jak słyszycie, już jest wpływanie na sprzęt, bo działa tak jakby przytłumione, zdecydowanie inaczej niż zazwyczaj. To jakby ktoś tam... Słyszałeś to? To jakby ktoś chodził tam w pokoju, a tu nikogo nie ma, jest puszczone. Jeszcze niedawno się świeciło na czerwono. Niestety nie udało nam się tego uchwycić. Teraz coś sobie poszło. Jeżeli nie możecie ze mną rozmawiać przez S B siedem, dotknij jeszcze raz urządzenia, którego trzymam w lewej ręce. Pokaż, że jesteś. Bo to, że jesteś, to już zauważyliśmy. I to tak... No, było was więcej niż jeden na pewno. Bo pikało i dochodziło do takich wskaźników, że, że na pewno nie byłeś tu jeden sam. Nie chcesz podejść? Podejdź do urządzenia. A może spróbujesz się jednak odezwać? Możesz wybrać, czy chcesz rozmawiać przez S B siedem, czy przez M M F-a. To jest to urządzenie. Możesz do niego podejść jeszcze raz. To jak chcesz, to akurat nie. No jak na złość zero zero. Jak wcześniej od razu było ambitnie, tak teraz... Czy mam wyłączyć S B siedem i wtedy podejdziesz? Spróbujemy. To też tak było. Nie chciały gadać przez S B siedem, tylko przez M M F-a. No to spróbujemy. Dobrze, mam teraz tylko jedno urządzenie w ręce. Jeżeli możesz podejść do niego, pokaż, że tu jesteś. Niech się zaświeci znowu na czerwono. Możesz dotknąć. To cię nic nie kosztuje. Nie musisz się nawet pokazywać i demonstrować w żaden inny sposób. Po prostu podejdź.
No se poszło. Może spróbujemy w innym pomieszczeniu, może przeszło do innego miejsca. A może tu jesteś? Podejdź do urządzenia. Jeżeli nie chcesz z nami rozmawiać, zapisz. No to będziemy wiedzieli, że mamy po prostu stąd odejść. Już się zaczęło dźwigać. No, do zero zero dziewięć doszło. Dobrze, nie zapiszczałeś, czyli chcesz z nami rozmawiać, tak? Jeżeli chcesz dalej z nami rozmawiać, to zapiszcz urządzeniem. Pokaż nam, że, że chcesz po prostu tutaj jeszcze z nami pobyć. I zero zero. Jeżeli zakłócamy twój spokój, podejdź do urządzenia. O. I zaś zaczyna wzrastać. Czyli coś tam jednak nie bardzo mu smak, że tu łazimy. No ale jeżeli tak bardzo nas tu nie chcesz, to czemu nie zapiszczysz? Zapiszcz. I ty milczysz. Pokaż, że jesteś. Jakby gdzieś tu w pobliżu był, ale tak w oddali. Daj zero zero. O. Dziękuję. Dziękuję ci bardzo. Nie wiem wprawdzie, co to ma oznaczać. Ech, dobrze, to jeżeli tu jesteś, jak już pokazałeś, że jesteś, to teraz powiedz nam, proszę, czy mamy stąd odejść? Jeżeli tak, to podejdź jeszcze raz do urządzenia. Wtedy będziemy wiedzieli po prostu, że mamy odejść. zero szesnaście, zero dwadzieścia osiem, zero trzydzieści cztery i zero zero. No dobrze, ale nie podeszłeś tak, żeby zapiszczało, więc nie wiem, czy mamy iść, czy nie mamy iść. Uznaję, że nie mamy iść. To w takim razie, jeżeli mamy tutaj z tobą zostać, podejdź do urządzenia. Jeszcze raz.
zero dwadzieścia sześć, zero dwadzieścia dziewięć, zero trzydzieści, zero trzydzieści sześć i spada. No ale kochany, nie piszczysz. Nie podeszłeś wystarczająco blisko, żebyśmy mogli z tobą tutaj porozmawiać w jakikolwiek sposób. Czy jest was tu więcej? Jeżeli tak, to podejdź do urządzenia. Mhm. zero, zero. Czy jesteś tu sam? Zero, zero. Jakiś łobuz z tego ducha. No dobra, czy jesteś mężczyzną? Jeżeli tak, podejdź do urządzenia. Czy jesteś kobietą? Jeżeli jesteś kobietą, podejdź do urządzenia i zapisz. I dalej zero, zero. No przecież nie będę tutaj chodzić i cię szukać, nie? Jakbyś tak ładnie, kulturalnie podszedł, to, to byłoby łatwiej, co? No dobra. To by chyba było na tyle. Jak nie chce z nami gadać w żaden sposób. Przynajmniej się zamanifestował, nie będzie tak, że nie ma wcale materiału, nie?